Można?
Zależy co.
Szukam kogoś, kto płynie na Skellige. Chcę się tam zabrać.
Moja Atropos płynie na Ard Skellig. Wiozę zboże, ale cicho sza. Masz pieniądze?
Trzymaj. Tyle wystarczy?
Worek ciężki jak bycze jaja. To co, gotowyś do drogi?
Nie wiem, czy ty jesteś gotowy. Ledwo stoisz, człowieku.
Zapamiętaj sobie jedno. Kapitan Wolverstone nigdy nie pływa na trzeźwo. Morze w jedną stronę, Wolverstone w drugą. I bujanie się znosi. To co, gotowyś do drogi?
Ruszajmy.
<laughs> I jeszcze tylko strzemiennego za pomyślność. I za zdrowie mojej Atropos. Ah, no, to idziemy.
Precz, bo zabiję.
Nie boję się śmierci.
Zawsze okradasz zwłoki wyrzucone przez morze?
Zabrać trupowi to nie kradzież. Ja jestem człowiek z wysp. Nie orzę i nie sieję. Moje żniwo wyrzucają na brzeg fale. Płynąłeś na Atropos?
Tak. Myślałem, że kapitan ma z wami jakiś układ.
Z którymi nami? Może i dogadał się z Lugosem, ale z Crachem się nie układał. Choć jak widać powinien. Niedobrze jest wpływać obcym statkom na te wody. A ty? Czego szukasz na Skellige, he?
Umówiłem się na Ard Skellig z czarodziejką Yenefer z Vengerbergu.
W Kaer Trolde u Cracha gości jakaś czarownica. Może to ta twoja, umówiona.
Jak wygląda ta czarodziejka?
Ubrana na czarno i biało, żeby nie cyce, to pomyślałbyś, że morze wyrzuciło na brzeg orkę. Zresztą wielu widzi, że to baba i tak chętnie by ją do morza wypchnęli.
Jak się nazywasz?
Steingrim.
Denerwujesz mnie, Steingrim. Mam ochotę strzelić ci w pysk.
Spróbuj, przybłędo.
Masz dość?
Lepiej mnie dobij, bo odsapnę i cię zapierdolę.
To była dobra walka, ale na razie wystarczy.
Wiesz, jak trafić do Kaer Trolde?
Jakoś trafię.
Kieruj się na północ, a przed mostem skręć na zachód, ku zatoce. Dziś Jarla znajdziesz w porcie. Twoja czarodziejka pewnie też tam będzie.
Dzięki. Do zobaczenia.
Słyszeliście, że morskie diabły zabiły Dagura?
Ociosaj z grubsza siekierą i śpiesz się, bo jak nie zdążymy, to Crach nas pochowa razem z bramą.
Trzeba by wreszcie zrobić porządek.
Przecież się stara. Ciekawe, gdzie to postawi.
Paru już próbowało i razem z nimi
Na nabrzeżu w Larwi. Będzie nas trzech przed czarnymi.
Poświęciłem najlepszą klacz. Zaszczyt to dla mnie. Była dobra tutaj. Będzie dobra i na tamtym świecie.
To będzie popiersie godne króla.
Niechaj godnie służy naszemu królowi.
Hola, Wiedźminie! Nie szukasz aby zajęcia?
Na kontynencie wy wszyscy tacy...
Słuchaj, Wiedźminie, yy, mamy tu problem z Muire Diebel, z utopcami. Problem, który twoim srebrnym mieczem można by pewnie rozwiązać.
Niech zgadnę. Rwą sieci, wyjadają ryby, a czasem atakują samotnych żeglarzy i tych, co nocą wracają nad brzeżem z tawerny.
Żeby tylko! Diabelstwa z naszej zatoki są gorsze niż na kontynencie. Polują tak po zmierzchu, jak i w dzień. Atakują zarówno rybaków, co do obrony mają najwyżej wiosło, jak i wojów. Wyrzuca ich potem morze. Zbroje w strzępach, flaki wyjedzone.
Dziwne. Są jacyś świadkowie?
Ruryk, mój uczeń, był na łodzi, na którą mój diebl napadły. Jest też Tove, której zabiły męża. Mieszka tu, niedaleko, wyżej. Wybacz, ale nikogo więcej nie kojarzę. Ci, co mają do czynienia z tymi potworami, rzadko kiedy wracają żywi na ląd.
Porozmawiajmy wpierw o nagrodzie. Coś za skromne jak na mój gust.
Drogo, ale może warto. Niech będzie, zapłacę ile mówisz.
Przyjmuję to zlecenie. Z utopcami miałem już do czynienia nie raz. Wkrótce będzie po wszystkim, masz moje słowo.
Dziewczyn we wsi nie dotykaj, bo...
Czego nie mogę się bawić, ojcze?
Widać, żeś nie wypadł sroce spod ogona.
To kto teraz będzie królem?
Niezdrowo coś wyglądacie. Wybacz, że zajmuję ci czas swoimi problemami, ale naprawdę nie mam wyboru.
O co chodzi?
Mój statek rozbił się podczas ostatniego sztormu. Straciłem wszystko.
Jak mógłbym ci pomóc?
Nie mam nawet za co wrócić do domu, a każdy dzień opóźnienia zbliża mnie do bankructwa.
No tak, mogłem się domyślić, że chodzi o pieniądze. Zatem potrzebujesz pożyczki, a raczej datku.
Oddam ci wszystko, co do ostatniego miedziaka. Przysięgam! Wystarczy, że zgłosisz się pod mój adres w Novigradzie.
Pomogę ci. Często bywam w Novigradzie, więc na pewno cię odwiedzę i zapytam, jak idą interesy.
Dziękuję. Znajdziesz mnie w dzielnicy portowej, nazywam się Johan Bonner.
W takim razie do zobaczenia.
Trzymajmy się razem.
Czas pośród żywych to mgnienie.
Nie musisz, dziecko.
Wiem, ale chcę.
To szaleństwo. Taka młoda dziewczyna.
Birna powinna była za nim pójść. Dłużej łoże dzieli.
Milczcie, to jej decyzja.
Pięknie wyglądasz.
Dziękuję. Miło znów cię widzieć. Oho, przemowa.
Król Bran z klanu Tuirseach rozpoczął swoją ostatnią wędrówkę. Tam, dokąd się udał, napotka naszych znamienitych przodków. Razem wyruszą na wyprawy i polowania. Zasiądą we wspólnym kręgu i będą sławić dawne czyny. Teraz pozostanie w naszych sercach. Kiedyś wszyscy staniemy z nim ramię w ramię. To będzie dobry czas.
Znałaś Brana?
Tak, był bardzo szanowany. W przeciwieństwie do jego żony.
Skellige to klany. Tradycją jest, że w czasie wojny klany jednoczą się pod dowództwem króla. Pożegnaliśmy Brana. Czas wybrać jego następcę, który poprowadzi nas przeciwko czarnym. Podwoje Kaer Trolde stoją otworem dla wszystkich, którym bliski był Bran z klanu Tuirseach. Jadła i picia nie zabraknie. Podczas stypy ujawnią się ci, którzy uważają się za godnych korony.
Hmm. Zechcesz mi towarzyszyć na uczcie?
Hmm, zechcę. Uczty na Skellige są przewidywalne. Pijaństwo, przechwałki, mordobicie.
Nie to, co bankiety w gronie czarodziejów. Pamiętasz przyjęcie na Thanedd?
Jak mogłabym zapomnieć, skoro ty tam byłeś? Pamiętam też, co było po bankiecie.
Nie czytaj w moich myślach.
Masz coś do ukrycia?
Nie lubisz tajemnic?
Nie. Dowiedziałeś się czegoś w Velen?
Rozejrzałem się po Velen. Strasznie ponure miejsce. Ranna Ciri trafiła tam do samozwańczego barona, który trzęsie okolicą.
Była ranna, to coś poważnego?
Nie sądzę. Baron skierował ją później do Novigradu. Podejrzewam, że szukała ciebie. Jeszcze wcześniej wpadła w łapy trzech wiedźm. Na szczęście udało jej się uciec.
Wiedźm?
Nie wiem, jak nazywają się te stworzenia, ale są bardzo groźne. A propos wiedźm, w Velen spotkałem naszą starą znajomą, Keirę.
Ciekawa jestem, co Keira Metz robi w takim grajdole.
Ukrywa się przed łowcami czarownic. Dzięki niej dowiedziałem się, że Ciri szukał elfi czarodziej.
Dobrze, wrócimy do tematu, gdy będziemy mieli więcej czasu.
Byłem w Novigradzie. Ciri szukała sposobu na przełamanie jakiejś klątwy. Nie ma jej już w mieście.
To pewna wiadomość?
Pochodzi od Jaskra, ale tym razem bez konfabulacji.
O co chodzi z tą klątwą?
Nie wiem wiele więcej. Ciri wpadła w kłopoty i nie udało jej się dokończyć swoich spraw. Odzyskałem filakterium, które chciała naładować.
Później je obejrzę.
A ty czego się dowiedziałaś?
Jakiś czas temu na Ard Skellig doszło do katastrofy wywołanej przez magię. Bardzo niezwykłe wydarzenie. Nigdy wcześniej nie spotkałam się z czymś takim. Przeczucie mówi mi, że przyczyną była Ciri.
Szanuję twoją intuicję, Yen, ale potrzebujemy konkretnych śladów.
Miałabym pewność, gdyby mi się udało zbadać tę anomalię. Niestety myszowór i jego druidzi nie dopuszczają nikogo na miejsce katastrofy.
Myszowór przewodzi kręgowi ze Skellige? Nie widziałem go od... Hm.
Od czasu, kiedy Ciri była małą dziewczynką. Wątpię, żeby udało ci się z nim dogadać, nawet po starej znajomości.
Właściwie to dlaczego myszowór nie pozwolił ci zbadać tej anomalii?
Powiedzmy, że doszło między nami do różnicy zdań. Dużej i głośnej. Spójrz, Krach.
Biały wilk.
Witaj, Krachu.
Widzimy się na stypie. Nie przyjmuję żadnych wymówek. Chcę pogadać o ważnej sprawie.
Na uczcie będę miała na sobie czerni biel. Liczę, że się dostosujesz. Załóż coś, co nie jest historią wszystkich twoich polowań.
Yen, wiesz, jak nie cierpię ciasnych dubletów.
Ja też nie przyjmuję żadnych wymówek, tak jak Krach. Nie jesteśmy tu dla przyjemności. Załatwiamy interesy i musimy odpowiednio wyglądać. Wynajęłam pokój w karczmie. Najlepiej wpadnij tam i wybierz coś z rzeczy, które przygotowałam. Ja muszę jeszcze coś załatwić. Spotkamy się przed wejściem na salę.
Mam dla ciebie paczek.
Bruar, nie żryj tyle.
A to niby czemu?
Temu, że jak dostanie...
Pedro. Jego miecza ja to najlepiej walczyć będzie do
Kryjcie się! Szybciej! Szybciej! Dawaj to!